Witajcie kochani, z tej strony tarocistka Vinaya, witam wszystkie zodiakalne wagi. Moi drodzy, czytanie miesięczne, czytanie na miesiąc lipiec 2025. Podglądamy ten pierwszy wreszcie wakacyjny miesiąc. Jakie energie do Was zmierzają w tym miesiącu, na co zwrócić szczególną uwagę, jak sobie poradzić z ewentualnymi energiami i wskazówki rady od kart. Zanim przejdziemy do tasowania, tradycyjnie w pierwszej kolejności witam moich stałych widzów, subskrybentów, witam również osoby, które są tutaj pierwszy raz. Jeśli Wam się spodoba, będzie mi miło za każdy, nawet najmniejszy ślad Waszej obecności. Także nie gadamy, zaczynamy. Także drogie wagi, podglądamy taką ogólną prognozę energetyczną dla Was na ten miesiąc. Co tutaj ciekawego Wszechświat planuje dla wagi, tak? Jak sobie z tymi planami Wszechświata poradzić, wskazówki, rady. I oczywiście przypominam, że czytanie jest ogólne, tak? Więc bierzcie wyłącznie te energie, które z Wami rezonują, które się z Wami zgadzają, a to, co poczujecie, że kompletnie nie Wasze, odrzucajcie, nie bierzcie na siłę energii, które z Wami nie rezonują. Dobrze, waga zodiakalna, lipiec 2025. Jaka do Was tutaj prognoza idzie? Dobrze. Aura, klimat tego miesiąca, wyzwanie osobiste, energia, z jaką waga wchodzi w ten miesiąc. Sprawy zawodowe, sprawy finansowe, biznesowe, sprawy miłosne. Co miłego się może wydarzyć? Niespodzianki tego miesiąca, co będzie sprzyjać lub kto, na co, na kogo uważać, potencjalne zagrożenia. Dobra, waga. Wagi, jaki tu spokój w tych energiach. Wszystkie energie, wszystkie. Tak. To są energie spokoju. To są energie ciszy. To są energie równowagi, regeneracji, odpoczynku. No chyba wagom się szykuje spokojny lipiec, spokojny miesiąc. Być może jest jakaś spora część wag, które mnie słuchają, które wybierają się po prostu na urlop, tak? I stąd ten spokój, albo po prostu miesiąc taki spokojny, albo waga bardzo wyciszona. Dobra, lecimy po kolei. Drogie wagi, główna energia to jest energia wasz żywioł, więc raczej ona będzie sprzyjająca. I ja Wam powiem, że ja lubię tą energię. Naprawdę przepadam za tą energią, bo dla mnie to jest energia odpoczynku. To jest energia możliwości zrobienia sobie życiowej pauzy, możliwości naładowania bateryjek, tak, tych życiowych, możliwości takiego spokojnego, cichego powrotu do siebie, odpoczynku, regeneracji. Także słuchajcie, lipiec dla Was, wagi, pokazuje mi się w takim klimacie bardzo harmonijnym, bardzo takim spokojnym, bardzo wyciszającym. To jest taka bardzo wyciszająca energia. I ja nie wiem, moje drogie wagi, oczywiście bierzcie co rezonuje, albo część z Was po prostu. Tu jest wyzwanie dla Was takie osobiste, żebyście się na chwileczkę zatrzymały i tak zastanowić się, czy przypadkiem nie potrzebujecie wytchnienia, nie potrzebujecie odpoczynku, nie potrzebujecie regeneracji. Jeśli tak, jeśli ostatnio ten pęd życia i te wszelkie sytuacje w Waszym życiu, tak, były takie dosyć niespokojne, to powiem Wam, że z tą energią, zresztą nawet z resztą energii, jest duże prawdopodobieństwo, że w tym miesiącu znajdziecie czas, znajdziecie możliwość, tak, na to, żeby faktycznie zrobić sobie w życiu pauzę, żeby się zatrzymać, żeby odpocząć, żeby się zregenerować, tak, coś odłożyć na później. I dzięki temu będziecie mogły się tak po prostu odciąć, naładować te wasze życiowe baterie. Także z jednej strony dla Was takie wyzwanie. Z drugiej strony, kochani, może to być zapowiedź tego, być może ta energia zmanifestuje się u Was w ten sposób, że Wy będziecie po prostu mieli taki spokojny miesiąc, kiedy się wiele spraw zatrzyma, tak? Kiedy będzie na przykład w pracy, w miłości, w życiu Waszym osobistym mniej takich wydarzeń aktywnych, a więcej czasu na odpoczynek. Wagi, to jest energia pauzy. Przede wszystkim. To jest energia przede wszystkim odpuszczania sobie, tak? To jest energia odpoczynku, odprężenia, tak? Więc bez względu na to, czy wy tego potrzebujecie, ale jest dużo możliwości, od razu mówię, i wy sobie zorganizujecie ten czas na ten odpoczynek, czy po prostu pojawi się taki spokojniejszy okres, spokojniejsze dni, spokojniejsze tygodnie w tym miesiącu, to wy się temu nie opierajcie. Bo ten spokój, który tutaj pokazuje mi się w tej energii, na pewno przyniesie Wam taką, wiecie co, energię życiową, bo po wykorzystaniu odpowiednio tej energii my później wstajemy, tak, po tej pauzie tacy naładowani na nowo i możemy działać. Także wykorzystajcie tą energię. No i dobra, słuchajcie, idziemy do spraw zawodowych, idziemy do spraw finansowych. Bardzo dobra też energia, moi drodzy. Tu jest taka równowaga doskonała. Równowaga doskonała w pracy, pomiędzy płacą a pracą. Jeśli waga wykonuje jakiś projekt, jeśli waga wykonuje jakieś zlecenie, no to może się spodziewać sprawiedliwej wyceny, oceny i zapłaty. Dobra energia, drogie wagi, Na stabilność, wiecie, na taką stabilność zawodową i finansową. Tu mi się pokazują dla niektórych z Was możliwości, wiecie co, podpisania konkretnych takich umów, konkretnych kontraktów, prawda? Więc jeżeli ktoś, nie wiem, jest na takiej umowie, która wymaga, tak, doprecyzowania, no to bardzo możliwe, że jest tutaj przedłużona umowa. Jeżeli ktoś, kochani, poszukuje pracy, <clears throat> to możliwe, kochani, prace tymczasowe. Tutaj właśnie z tą energią czwórki mieczy. Możliwe dla Was prace tymczasowe, tylko wiecie co, wagi, jeżeli pojawią się takie propozycje, jeżeli pojawią się takie oferty prac tymczasowych, wiecie, tak zwanych sezonówek, no wiadomo, w okresie wakacyjnym, no aż roi się, tak, od takich sezonówek typowych. No to tutaj macie taką wskazówkę, drogie wagi, że nawet jeżeli to będzie coś tymczasowego, umowa jakaś, nie? Jakiś papierek, jakiś świstek, żeby później w razie jakichś niedomówień, niedogadania, żebyście nie zostały na lodzie. Także bez względu na to, czy to jest przedłużenie umowy, czy to jest nowa umowa, czy to jest jakaś umowa typu zlecenie albo coś takiego właśnie krótkotrwałego, nawet jednorazowy taki zarobek. Pilnujcie wagi przede wszystkim tego, żeby ten papierek był, nie? Z tymi podpisami i tak dalej, żeby później w razie co można było dochodzić swoich praw takich właśnie zawodowo-finansowych. To po pierwsze. Ale mówię, to jest bardzo fajna energia, to jest taka równowaga. Równowaga między dochodami i wydatkami i ogólny porządek w życiu zawodowym. Także fajnie, fajnie to wygląda. Dla niektórych, w ogóle powiem Wam, niby tu jest spokój, ale dla niektórych z Was ta energia może być też zapowiedzią, że być może trzeba będzie zająć się jakimiś sprawami papierkowymi, uregulować jakieś sprawy związane z dokumentami, uporządkować jakieś sprawy prawne, administracyjne, nie wiem, pozałatwiać, tak, jakieś sprawy urzędowe, ale powiem Wam, sprawiedliwość po Waszej stronie dosłownie, więc raczej powinno Wam to sprytnie, fajnie pójść. I Wagusie, to jest Wasza energia. To jest karta wagi. Ja sobie tak teraz czuję, że chyba ta energia chciałaby Wam powiedzieć, żebyście w lipcu, drogie wagi, skupiły bardziej uwagę na sobie w sprawach zawodowych i finansowych. Po pierwsze, ja to rozumiem tak, żeby waga może zatrzymała się na chwilę i przeanalizowała siebie jako pracownika lub jako pracodawcę, bo nie wiem, w jakiej sytuacji jesteście. Taki rachunek sumienia, drogie wagi, czy przypadkiem ostatnio gdzieś niektórzy z Was się nie pogubili, tak, i nie poświęcają za dużo czasu pracy, zapominając właśnie o przerwach, o odpoczynku. Także to tak dla jednych, taka praca domowa na lipiec.
Dla innych, kochani, tu dosłownie mi się też pokazuje być może urlop tak zwany z urzędu, czyli wiecie, ktoś ma niewykorzystany urlop, no i pracodawca tutaj przychodzi ze świstkiem, czy tam z propozycją: wago, wykorzystaj w tym miesiącu urlop, bo masz zaległy urlop, tak? Bardzo możliwe. Także też takie sytuacje. A jeszcze dla innych, drogie Wagusie, róbcie w pracy to, co do Was należy. Wykonujcie te obowiązki, które są Wasze. Dokładnie tak, skupcie się na tym, żeby Wasze wyniki, Wasza praca, Wasze zasługi, Wasi klienci byli zadowoleni. Nie oglądajcie się po prostu tak wokoło siebie. Teraz skupcie się na sobie, bo ja mam takie wrażenie, że im więcej czasu poświęcicie sobie, swoim pasjom, swojej pracy, swoim zleceniom i tutaj się skupicie, to tym lepiej dla Was i bardziej to będzie opłacalne i korzystne. Tak? Także tutaj tak troszkę zdrowy egocentryzm zawodowy. O, jak mi się fajnie zrymowało. Także na to zwróćcie uwagę, ale ogólnie to jest energia, która pokazuje, w sumie te dwie energie razem pokazują taką równowagę. Możliwość odpoczynku, możliwość zastanowienia się nad czymś, możliwość też właśnie zajęcia się swoimi sprawami zawodowymi. Także niech to się tak manifestuje. Myślę, że nie ma potrzeby dokładania tutaj dodatkowej energii. Lecimy do miłości. I słuchajcie, w miłości kolejna piękna, spokojna energia. Tu jest umiarkowanie. To jest, kochani, energia, która pokazuje wagę jej sprawy miłosne i sprawy uczuciowe, bez względu na to, czy jesteście w związkach, czy jesteście singlami, moi drodzy. Tu jest sytuacja niemal doskonała, bez względu na to, jaka ona jest, tak? Dla jednych, kochani, to może być po prostu taki czas, kiedy waga nie będzie potrzebowała zmian, tak? Zwłaszcza jeśli jesteście singlem. Tutaj waga mi się pokazuje, że jestem sobie singlem, jestem sobie sam, sama, jestem sobie spokojna. Na swój sposób samotność dla niektórych będzie taka właśnie wyciszająca i uspokajająca, albo po prostu waga podejdzie do swojego singielstwa na zasadzie, i też taką wskazówkę macie, na zasadzie, no to może teraz nie ma nikogo ciekawego na rynku miłosnym akurat dla mnie, czyli dla wagi, tak? I niech tak zostanie, niech tak zostanie, ja teraz, nie wiem, pojadę nad wodę, odpoczywać, opalać się, oby pogoda dopisała, tak? Zajmę się teraz sobą, a miłość wiadomo, kiedy ma się pojawić w naszym życiu, to na pewno się pojawi. Także dla singli taka informacja. Ale to jest taki właśnie, wiecie, taki niemal błogostan ja w tej energii wyczuwam, że wszystko, nie wiem, idzie w dobrym kierunku, albo stoi w miejscu, ale nawet jeśli stoi w miejscu, to też jest dobry kierunek, tak? Takie poczucie, że wasze życie miłosne, wasze życie uczuciowe jest dokładnie w tym miejscu, w którym być powinno, tak? Troszkę stagnacja w tej energii, ale wiecie, dobra stagnacja, tak? Dobra stagnacja. <clears throat> Wiecie, dla związków bardzo dobra to jest też informacja, zwłaszcza dla tych związków, gdzie ostatnio było troszeczkę niespokojnie, to tu wyrównuje się poziom energii w związkach, w relacjach, bo to jest energia, która bardzo często pokazuje mi, wiecie, skłonność do pojednań, tak, do wyciągania ręki na zgodę. Takie rozmowy, które są też spokojne, gdzie jedno drugiego słucha i rozładowanie takich, wiecie, wszelkich napięć, zgoda w związkach, tak, to takie spokojne negocjacje, jeśli trzeba będzie podejmować jakiekolwiek negocjacje, no spokój, po raz kolejny spokój i stateczność. I też taki odpoczynek. Także oczywiście zweryfikujecie sobie, czy robicie sobie single na przykład, robią sobie przerwę od randkowania i skupiają się teraz na sobie i nie przyspieszają, tak, żadnych znajomości, ani nie szukają nikogo na siłę. Czy jeśli jesteście w związkach, to po prostu taki spokój w tych związkach, taka harmonia, tak, <clears throat> w relacjach. Także bez względu na to naprawdę korzystajcie. Korzystajcie z tej energii, bo to jest energia, która może nie zwiastuje jakiegoś rozwoju, tak? Bo jednak ta główna energia już sama pokazuje, że to jest jakaś pauza, jakaś przerwa. Ale to jest taki bezpieczny brak rozwoju, tak? Który... I ta potrzeba spokoju też mi się tutaj pokazuje, być może, zwłaszcza jeżeli macie, nie wiem, wodnika, tak, strzelca ewentualnie, bo mi się takie znaki tutaj pokazują, bardzo możliwe, że ta osoba, jeśli macie taką, wasz partner, partnerka, tak, osoba, z którą się spotykacie, da Wam dużo wsparcia, da Wam też dużo takich ciekawych rozmów. Fajnie, fajnie, bardzo spokojnie mi się tutaj pokazuje. I trzymajcie się tego, tak? Też nie będziemy tu dokładać energii, no chyba nie ma takiej potrzeby. Te dwie energie tutaj mówią już same za siebie, że może i przerwa, może i spokój, może brak rozwoju, ale taki, pamiętajcie, że jeżeli coś jest rutynowe, jeżeli coś jest zatrzymane w miejscu, to mamy nad tym kontrolę i tutaj ta kontrola się pokazuje. Także życie miłosne wagi w lipcu będzie spokojne. W ogóle życie wagi w lipcu będzie spokojne, moi drodzy. I jeśli ktoś potrzebuje naprawdę tego spokoju, no to te energie pokazują, że jest to do zrobienia. <laughs> Jest bardzo sprzyjająca energia na odpoczynek. Dobra, wagi, niespodzianki tego miesiąca, co miłego się może wydarzyć. Wszystko idzie ku dobremu wagi w tym miesiącu. Tu są pozytywne zakończenia, tu są pozytywne rozwiązania problemów. Tu jest piękna energia, która pokazuje, że macie harmonię, możecie zdobyć tą harmonię, możecie odczuć tą harmonię niemal w każdej dziedzinie waszego życia. No, to jest taka, wiecie, energia czystego szczęścia. Mhm. I nieważne, o jakim tutaj szczęściu mówimy, waga już wie, którego szczęścia najbardziej potrzebuje, tak? Którego rozwiązania problemów.
Ale wiecie, zawodowe spełnienie przede wszystkim. Taka, wiecie, stabilność finansowa mi się tutaj pokazuje. Jeśli jakieś tutaj były konflikty rodzinne, małżeńskie, no to tu pojednanie z tą rodziną. Dużo czasu tutaj, drogie wagi, dla niektórych z Was z rodziną mi się pokazuje. Może faktycznie część z Was jedzie na urlop, jedzie w rodzinne strony, tak, odwiedzić rodziców, rodzeństwo i bardzo przyjemny czas właśnie w gronie rodzinnym. Może jakieś imprezy, wiecie, wielopokoleniowe też tutaj, które mogą Was zaskoczyć. Zakończenie, kochani, konfliktów w rodzinie. Pojednanie się z kimś z rodziny, z rodzicami, z rodzeństwem, z jakimiś przyjaciółmi. Naprawdę fajna energia, która pokazuje no spokojny, wiecie, miesiąc pod względem takim rodzinnym przede wszystkim. Możliwe, że waga odnawia kontakty z kimś z rodziny, z kim dawno nie mieliście kontaktu. Odnawiacie kontakty ze starymi przyjaciółmi. No wagi, no co ja będę dużo mówić. Tutaj dla Was w lipcu w niespodziankach macie zakończenie jakichś problemów. Tak? I nieważne, zweryfikujecie sobie albo wiecie, jakie tutaj problemy zmierzają ku końcowi, czy to finansowe, czy to rodzinne. Bardzo dobry omen, jeśli chodzi o <clears throat> sprawy przede wszystkim rodzinne i finansowe. Wagi, ja Wam coś jeszcze tutaj powiem, może ktoś musi usłyszeć. Jeżeli ktoś jakieś sprawy mieszkaniowe ma, zwłaszcza jeżeli w tych sprawach mieszkaniowych jakieś dokumenty właśnie wymagają uporządkowania. Może kupno, może sprzedaż, może wynajem, może coś tam trzeba załatwić w spółdzielni mieszkaniowej, tak? Coś z nieruchomościami, może też już niekoniecznie mieszkaniowe, ale w ogóle nieruchomości mi się tutaj pokazują. Sprawy spadkowe, tak? Jakieś inwestycje też w nieruchomości, ale coś, co trzeba uregulować prawnie. Jeżeli macie takie sprawy, drogie wagi, to tutaj mi się pokazuje, że jest bardzo możliwe, że te sprawy uda się podomykać w taki bardzo pozytywny sposób, nawet jeżeli jakieś sprawy związane z nieruchomościami, podziałami majątków i tak dalej, i tak dalej są teraz w toku. Nawet jeżeli toczą się jakieś sprawy sądowe, tak, czy administracyjne, wiecie, to jest pokazane, że możliwe, że w tym miesiącu te sprawy się zakończą i raczej skończą się pozytywnie. Więc tak powiedziałam, bo tutaj te energie mi taką informację podsunęły. Więc jeśli ktoś ma to sprawy mieszkaniowe, Z nieruchomościami w ogóle związane, ale coś takie, co trzeba prawnie uregulować, jest to do zrobienia. Jest to do zrobienia i raczej w pozytywnym kierunku. Także takie niespodzianki i ogólnie rodzina. Wagi, rodzina, przyjaciele, bo wiadomo, czasami przyjaciele, nie mamy więzów krwi, ale to jest nasza rodzina bardzo często, tak? To macie w niespodziance, będą sprzyjający, będą pomocni. No i te konflikty tutaj rozwiązane. Pięknie. Wagi, naprawdę macie bardzo sprzyjający miesiąc. No i dobra, wagusie, na co uważać? <clears throat> Na co uważać? Słuchajcie, jeżeli tak jesteśmy przy sprawach rodzinnych i macie tak zwaną starszyznę w waszej rodzinie, tak? Jakiś dziadek, jakiś kuzyn, nie wiem, mama, tata, teść, teściowa. I czasami jest tak, że ci starsi, to starsze pokolenie, prawda, ma te takie swoje porzekadła, ma te takie swoje teorie na temat życia, ma takie rady. I wagusie, uważajcie na to, żeby czasami nie zignorować rad tych seniorów przede wszystkim. Bo być może czasami nam się coś wydaje takie przestarzałe, nieaktualne, ale ja mam takie wrażenie, że tutaj, biorąc pod uwagę tą energię, ktoś właśnie ze starszyzny, z tych seniorów w waszej rodzinie ma dla was dobrą podpowiedź, nawet jeżeli początkowo będzie wam się taka, wiecie, wydawała mocno przestarzała i bez sensu, nie? Nie wiem, o czym ja teraz mówię, ale z jakiegoś powodu tak poczułam, więc może ktoś to musi usłyszeć. Takie, wiecie, nie odrzucajcie rad. Nie odrzucajcie niektórych rad ze strony osób starszych, nawet jeśli wam się wydają nieaktualne, bo się mogą okazać bardzo aktualne. Także tak na to zwróćcie uwagę. Wagi, to jest miesiąc, kiedy u Was następuje spokój, tak? W tym miesiącu, kiedy Wy się wyciszacie, kiedy Wy się troszeczkę izolujecie, a kiedy znajdujecie czas na to, żeby pobyć samemu, na to, żeby odpocząć. I tu jest chyba zagrożenie, drogie wagi, żeby ta potrzeba izolacji, odpoczynku i odcięcia się nawet na swój sposób od życia społecznego nie wyszło Wam za mocno, drogie wagi, teraz tą energią pustelnika. Bo wiecie, jak to czasami jest? Jest pewna cienka granica pomiędzy potrzebą ciszy, potrzebą odpoczynku w ogóle od ludzi, a tym momentem, kiedy my za bardzo zamykamy się w domu i to już grozi takim wręcz cierpieniem samotności. Na to wagi uważajcie, żeby, powiem wprost, nie przesadzić z izolacją. Nie przesadzić z chęcią bycia samemu, bo ta samotność, nawet jeśli jakieś wagi potrzebują, tutaj w czwórce mieczy pokazuje mi się jako samotność dobra, regenerująca, tak? A jednak tutaj pustelnik w ostrzeżeniu ostrzega wagę, żeby waga nie zamykała się tak w sobie za bardzo, tak? Ja wiem, że czasami są takie sprawy, które mogą się wydawać wstydliwe, mogą się wydawać zbyt intymne i nie chcemy się po prostu tymi sprawami z nikim dzielić, ale nie zamykajcie się wagi za mocno, tak? Wyłączyć czasami emocje warto jak najbardziej. Czasami warto schować się przed światem, ale nadmierna izolacja, takie próby wręcz ucieczki mi tutaj się pokazują, drogie wagi. U niektórych możecie mieć taką skłonność do takiego przekonania, że wy sobie samotnie lepiej dacie radę niż w towarzystwie innych ludzi, a to tylko może pogłębić wasze przygnębienie. Także na to uważajcie, kochani, bo widzę wagę w tym miesiącu troszkę potrzebuje odpoczynku, potrzebuje też takiej regeneracji od ludzi, bo mogą was ludzie tak troszkę drażnić, nie? Wiecie, tak działać troszkę na nerwy, irytować i nie zamykajcie się za mocno. Każdy człowiek potrzebuje towarzystwa, tak? Więc tu jest takie ostrzeżenie, ewentualne zagrożenie u niektórych z Was, żeby nie zamykać się za bardzo w sobie, nie tłumić za mocno swoich emocji, tak? Bo to w końcu może się przerodzić w takie dosłownie samotne cierpienie, niemal z pierwszymi objawami depresji, a miało być tylko regeneracją, pauzą, odpoczynkiem. Także na to, drogie wagi, uważajcie, ok? Także na to uważajcie. Dobra, także, dobra, wagi. Nie będę Was już dłużej trzymać. Przed Wami taki miesiąc i życzę Wam, drogie wagi, żeby to się tak zmanifestowało. Miesiąc pod hasłem akcja regeneracja, akcja odpoczynek, zbieranie sił, ładowanie życiowych bateryjek. Pozwólcie sobie na to. Jest mnóstwo sprzyjających energii właśnie na to, żeby waga wreszcie mogła odetchnąć i poczuć się lepiej. I tego Wam oczywiście życzę. Super, super to wygląda. Lipiec widocznie dla niektórych, w większości albo dla większej grupy wag jest miesiącem chyba urlopowym, co? Albo przynajmniej możliwością do odpoczynku. Dobra, wagi, także życzę Wam oczywiście tego odpoczynku. Jeszcze dla Was karta pozytywnej inspiracji, coś miłego, coś wesołego, co Was tak naładuje pozytywnie na cały ten miesiąc lub pozytywne hasło na ten miesiąc.
Szukasz miłości swojego życia? Spójrz w lustro. <laughs> Oczywiście, że tak. Czasami my szukamy miłości w innych ludziach, szukamy tego ukojenia, tak? U innych ludzi, a miłości najwięcej szacunku i uwielbienia czasami możemy dać sami sobie. Bo my jesteśmy piękni, każdy jest piękny, tylko musimy to piękno w sobie dostrzec. Także znajdźcie też czas na to, drogie wagi, żeby dostrzec piękno w sobie i znaleźć miłość także w swoim odbiciu. Tego Wam oczywiście życzę. Pięknego miesiąca, pozytywnych energii na ten lipiec. Widzimy się, słyszymy niebawem. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pa!